Dzień dobry, we wtorek lecimy z tym malowaniem i z tym dniem całym. Przychodzę tylko tutaj do Was się oczywiście przywitać i pokazać, co będę robić we wtorek. Także to kończę, a później klatka schodowa zostanie jeszcze, ale to czekam na męża. A później angielski będziemy mieć, więc pewnie pojadę jeszcze do miasta, ale to później Wam oczywiście powiem, jaki jest dalszy plan dnia. Na razie malujemy, a Wam mówię dzień dobry i życzę miłego dnia. Ok, i teraz tak, ściany są pierwszy raz pomalowane, więc teraz sobie schną, a ja sobie zrobiłam śniadanie. Na śniadanie zrobiłam sobie jajecznicę. Dodałam sobie tego salami paprykowego. Stwierdziłam, że może będzie lepsza. Pomidor malinowy, póki są jeszcze, wiecie, takie dobre, smaczne i niedrogie, to trzeba właśnie korzystać z nich i jeść ten potas. I do tego wszystkiego zielona herbata. Także jeżeli Wy też coś jecie, to życzę Wam oczywiście smacznego. I witamy Was już z miasta.
Dzień dobry.
Byliśmy właśnie tutaj w mieście. Byłam na poczcie, wysłałam do Zuzi paczkę. Przepraszam Cię, Zuzia, że tak późno, ale paczka jest wysłana. Chociaż Ciebie chyba i tak w domu teraz nie było, bo z tego co pisałaś, to wczoraj wracałaś. Także z tego właśnie co Zuzia pisała, to chyba jej nie było, bo miała coś 400 km do przejechania, także myślę, że cała i zdrowa dojechała, ale chyba tak, bo pod dzisiejszym filmikiem komentarze były, więc raczej Zuzia cała i zdrowa, dobrze, że dojechała do domu. Paczka jest wysłana, tutaj Antoś coś bierze, nie wiem co. Powiem Wam szczerze, że teraz na tej poczcie to mają wszystko. I nie tylko już teraz listy wysyłamy, ale i książki, i dla dzieci jakieś czasopisma, i portfele, i takie inne. I herbaty teraz już im wprowadzili, także teraz już mają i herbaty zielone, i czarne. Batoniki jakieś widziałam też na tej poczcie. I tak właśnie pani z okienka teraz też właśnie namawia na jakieś inne produkty spożywcze, że można sobie też właśnie i na poczcie kupić. To i później poszłam kupić zaproszenie Julce na te urodziny, bo Julka sobie chce zrobić właśnie przyjęcie dla koleżanek. Także byłam, kupiłam Julce.
Ale ja będę na urodzinach.
No jak będziesz w domu, to gdzie masz być? Także byłam Julce, kupiłam Julce zaproszenie, ale to już Wam pokażę w domu. A teraz jedziemy na chwilę do galerii, do Kika może i do Pepco zobaczy i zaraz uciekamy do domu.
In December, we give our gifts, wishing well to our world. Peace on earth to everyone. A time to be joyful when all is calm and all is bright. But why does it change with the seasons? And why can't we just hold on to silent nights, holy nights, and angels singing lullabies, and heaven and nature singing goodwill to all, to all. There are times I can remember with family and friends. The light of Christmas radiates and lights up my memories, the magic of love. We made time, but why does it change with the seasons? And why can't we just hold on to silent nights, holy nights, and angels singing lullabies, and heaven and nature singing goodwill to all, to all. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, come, let us adore him. Oh, night, oh, night divine. To silent nights, holy nights, and angels singing lullabies, and heaven and nature singing goodwill to all, to all. And those silent nights, holy nights, and angels singing lullabies, and Heaven and nature singing goodwill to all, to all. In December, we give our gifts, wishing well to our world. Peace on earth to everyone. A time to be joyful when all is calm and all is bright. But why does it change with the seasons? And why can't we just hold on to silent nights, holy?
I witajcie już z domu. Już żeśmy wrócili jakiś czas temu. Nie wiem, która to była, ale mamy już pół do siódmej, no to już myślę, że z dobrą godzinę jesteśmy w domu. Oczywiście najpierw to musieliśmy się najeść, a dopiero teraz Wam pokażę, co kupiłam w Lidlu, bo dzisiaj byłam w Lidlu. Jakoś stwierdziłam, że powiem tak, poszłam za tymi czerwonymi metkami, bo już dawno nie byłam właśnie na czerwonych metkach, więc stwierdziłam, dobra, pójdę, zobaczę. Ale żadnej czerwonej metki nie kupiłam, nie wiem, czy, bo w sumie byłam w pół do piątej, to nie wiem, czy już było przemetkowane, czy nie, ale to już wiecie. Mniejsza z tym. Byłam też w Kiku. To taki niedługi przegląd Wam zrobiłam półek z Kika. Melunia, proszę sobie teraz tutaj stąd pójść, a nie tańczyć mi tu i na szafki mi wskakiwać.
Mela.
Już nie będę jej tutaj, wiecie, pokazywała, jak ona tutaj skacze po tych szafkach, po tym blacie, bo chcę oczywiście tutaj wskoczyć na blat, bo wszystko tutaj leży. Poczekajcie, muszę coś jej dać. Okej, dałam jej jakiegoś snaka, więc myślę, że już da nam spokój i będziemy mogli sobie pogadać. Także byłam w Kiku, zrobiłam taki krótki przegląd, no tak niedużo będzie, nie wiem, za 4 minutki może, bo widziałam oczywiście kalendarz taki adwentowy na takiej listewce, co się wiecie, tak przesuwa każdego dnia. Ale no niestety i on 8,50 kosztował, to też wiem, że 8,50, bo był właśnie na jednym z przeglądów półek. Ale no niestety u nas już w Kiku tego kalendarza nie było, więc nie wiem, czy w ogóle nie było, bo ta pani, co jej się pytałam, czy były te kalendarze, czy nie były, więc zrobiła wielkie oczy, o czym ja do niej mówię. Więc nie wiem, czy były, czy nie były.
A, i w Jysku się też zaczynają dekoracje bożonarodzeniowe, więc taki też nieduży przegląd iskowych rzeczy Wam zrobiłam, bo jeszcze nie wszystko jest rozłożone, ale to co było, to to nagrałam. Poszłam też do Tesco, bo przecież wiecie, że się zamyka. Długo nie chodziłam, bo tak, zabawki były 50% taniej, ale te zabawki były już praktycznie rozebrane, to znaczy wykupione, te takie najlepsze rzeczy. A jakieś tylko takie lalki, nie lalki zostały, no to w sumie to wiecie, po co mi te lalki już teraz, nie? W sumie to można było dla tych małych kupić, ale oni się raczej takimi Barbie nie bawią jeszcze, bo one są... To znaczy jedna to może się i bawi Barbie, nie? A druga to nie wiem, czy się bawi, bo ta druga to już jest taka mała jeszcze, no to raczej bym jej Barbie nie dała, no tej starszej mogłabym dać Barbie. Ale w sumie to nie pomyślałam, bo aż też tak z tych zabawek, nawet i z tych lalek, to też nie było już co do powybierania. Najwięcej to było wózków spacerowych dla lalek, ale jejku, znowu coś szuka. Ale to teraz wózki spacerowe to nie bardzo, żeby, wiecie, po mieszkaniach wózki spacerowe jeździły. I zresztą tak na siłę to też nie ma co kupować. I co tam było? AGD było chyba u nas w Tesco 30%, a chemia, na której najbardziej w sumie mi zależało, to była 20%, a że w Tesco i tak ta chemia jest dość droga, więc w sumie to z Tesco wyszłam bez niczego, z Kika wyszłam bez niczego, z Pepco wyszłam bez niczego, także ogólnie z Panoramy wyszłam bez niczego. Okej, ale to już to Wam zdałam relację. Później Wam pokażę jabłka od naszego pana sadownika. Także jeżeli macie dostęp do sadowników, to polecam jabłka od sadowników. Zaraz Wam pokażę i po złoty 50 były te jabłka i mam całą torbę, także będą soki, będzie szarlotka i będzie tak co jeść. Także no myślę, że tam jest tak, no nie wiem, 10-20 kilo na pewno w tej torbie. I bardzo ładne jabłka, jak po złoty 50, muszę Wam powiedzieć, bo teraz w tych sklepach to u nas w Groszku, nie wiem, chyba około 3 zł kosztuje kilogram jabłek, a w Lidlu to nawet nie wiem, bo nie spojrzałam, a w Biedronie ostatnio jak byłam i widziałam, to chyba 4 zł kosztowało. Także widzicie, jaka przebitka. Sadownik sprzeda po złoty 50, a sklep po 4 zeta. Ale to już wiecie, mniejsza z tym. Dobra. Idziemy z tymi zakupami, bo zaraz się nagadam i będzie znowu długi vlog. Więc w centrum oczywiście kupiłam zaproszenia w papierniczym, takie Julci, po złoty 50, a że tych nie było, to dwa musiałam wziąć takie. I tych zaproszeń w sumie kupiłam 5 sztuk. Także sobie dziecko moje wypełni, niech się cieszy, niech ma i sobie tam niech koleżanki zaprosi. Także to i jedziemy teraz już Lidl. Żarówka do mojej lampki pepkowej, ale tej lampki pepkowej jeszcze żeście nie widzieli i jakoś muszę też Wam tutaj wrzucić tą lampkę, bo haul ogólnie zakupowy jest nagrany.
Także żarówka do lampki nocnej. Ta żarówka, powiem Wam, że jakoś drogo w tym Lidlu kosztuje. Chyba 8,99, 9 zł, także no nie wiem po ile są w mrówce, ale to już też ten. Dwa razy tylżycki, bo drugie opakowanie było chyba 45% taniej i 2,99 za jedno zapłaciłam. Te torebki na kanapki, bo ja je bardzo lubię. Oczywiście bardzo niezdrowa rzecz, czyli lejsy. Pomidory malinowe, już Wam pokażę, bardzo ładne były w Lidlu. Pomidory takie dość duże, wzięłam tylko 4 sztuki, one były po 4,49 chyba. Tutaj mam jeszcze chleb odpoczęty już. Wzięłam tak chusteczki z Lidla tym razem, z cień. Dwa razy, bo już nie mamy w domu. I powiem Wam, że taki ładny design mają, bo jesienny. W liście żółte i w kasztany, i w żołędzie, także wzięłam dwa opakowania. Druga niezdrowa rzecz. Lubella, kółka miodowe. Chyba jakoś właśnie to jest ta limitowana kolekcja, także zakupiłam. I woreczki śniadaniowe zawiązywane. No nawet fajne, powiem Wam szczerze, bo mają takie jak ala uszka i faktycznie są zawiązywane, 120 sztuk, także woreczki śniadaniowe, bo nawet nie mam, żeby tak wiecie, jak chcę coś zamrozić, to już nie mam woreczku. Wiem, te woreczki nie nadają się do mrożenia, ale z braku laku i takie dobre. I tutaj ptasie mleczko, które też widziałam na kanale jednym. Kafe latte i wiecie co, ja też zrobię test, zobaczę, czy są faktycznie takie dobre, jak moja koleżanka mówiła. Także otwieram, biorę i testujemy. Szczerze, to mi nie smakują, bo są za bardzo słodkie. Za bardzo czuć białą czekoladę z wierzchu. A jeżeli ja jem czekoladę, to tylko gorzką. Julcia, chcesz?
No, chcę spróbować.
Julcia też powie, czy dobre. Także ja, jeżeli jem czekoladę, to tylko gorzką właśnie. No ewentualnie mleczną. Białej nie za bardzo lubię, więc tu jest właśnie więcej czuć tej białej czekolady, to ją na maksa czuć białą czekoladę.
Mogę to?
Którą?
To.
Całe opakowanie nie mogę. A tego właśnie kafe latte to ja bym powiedziała, że w ogóle go nie czuję. Także no mi niekoniecznie smakują. Wolę właśnie te ptasie mleczko w tej gorzkiej czekoladzie.
A mi smakuje.
Mam kawę jeszcze. Także kawa z Wami też oczywiście jeszcze o tej porze. Ok. I już ostatnia siatka. Kajzerek 6 sztuk. Znowu w promocji jest ta wędlina z Pikok. Drugie opakowanie 60% taniej, także zakupiłam dwa razy polędwicę sopocką. Ta polędwica sopocka jest dobra. Antoni wziął sobie serek i nie wiem, czy mu się tutaj już nie zrobiła dziurka w opakowaniu. Serek ten śmietankowo-orzechowy Monte Ravi. Także to sobie wziął Antoś. Tu jest kolejna niezdrowa rzecz, czyli krem czekoladowy. Palusz. Co to było?
Nic.
Paluszki. Ja sobie wzięłam sałatę, takie na jedną porcję, czyli dwie sztuki wzięłam. Na jakąś kolację, czyli takie późnie śniadanie. Kolejny ten ser tylżycki. Ruszyliście się, przepraszam Was bardzo. Wzięłam też taki chlebuś niekrojony, bo on chyba dopiero co wyjechał z pieca, więc wzięłam jeden niekrojony. I wzięłam jeszcze tostowy. A gdzie jest jeszcze wędlina reszta i zakupy?
Nie mam zielonego pojęcia.
Bo tutaj wszystkiego nie ma.
Może wszystkiego do sklepu nie wzięliście?
No nie mam wszystkiego.
W sumie to dziwne.
Śmieję się, bo przecież stał tutaj za plecami, odpaliłam kamerę i mówi tak, mnie tutaj nie ma, więc muszę go wyciąć. Dobra. Nieważne. Jednak nie ma więcej zakupów, powiem Wam szczerze. O, patrzcie, tyle zapłaciłam za to, co Wam pokazałam. Także ja teraz właśnie mówię, że niedługo to będziemy gryźć kamienie i chodzić na piechotę, bo dzisiaj w radiu słyszałam, że ropa będzie kosztować już 6 zeta, znaczy 6 zł będzie kosztować ropa. U nas tutaj jest bliżej nas po 5,89 bodajże. A na Kogucie, czyli na wylotówce z Lublina jest już po 6 zł 4 grosze. I w radiu mówili, że nie wiadomo, czy nie dojdzie do 7 zł właśnie za litr ropy. Więc nie wiem, na piechotę i kamienie. A w ogóle wtedy zapomniałam Wam powiedzieć, że jak byłam w Chełmie, to musiałam się zatankować oczywiście, więc pojechałam na pierwszą, lepszą stację CPN, bodajże to był Shell, to z tą muszelką, wiecie, nie? To on chyba się Shell nazywa. I po prostu tam to mnie gały na wierzch wyszły w tym Chełmie, bo tam już w sobotę litr ropy kosztował 6,89. Więc ja tylko objechałam tą stację dookoła. Zobaczyłam, ile kosztuje i wyjechałam i myślę sobie, nie, jadę na Orlen, bo mi się wydawało, że tam na Orlenie było jeszcze taniej. Na pewno było mniej niż 6 zł. I było. Także tak to się właśnie teraz dzieje w naszym kraju. Nie wiem właśnie, co to dalej będzie, ale na razie nie myślę o tym, nie będę się stresować, bo jak będę o tym myśleć i będę się stresować, to w nocy nie będę spać. Absolutnie, tylko najwyżej usnę, potem się zaraz obudzę i już nie usnę, bo będę właśnie tylko myślała o tym, co się dzieje w naszym kochanym kraju. Dobra, okej. Także myślę, że na dzisiaj to już zakończymy tego vloga, bo dzisiaj teraz już gadam do Was 13 minut. Ja teraz już biorę się właśnie tutaj za posprzątanie tych zakupów, za posprzątanie zlewu po obiedzie, to znaczy po późnej obiadu kolacji. I trzeba zerknąć jeszcze właśnie dzieciakom do zeszytów. Bo dzisiaj są właśnie tak a propos jeszcze Julki urodziny, więc te Julki urodziny są przeniesione na sobotę, stąd te zaproszenia są kupione, bo Julcia chce właśnie sobie zaprosić koleżanki, więc ja Julci tort zrobię tylko jeden, nie będę, wiecie, dwóch robiła w tygodniu, że jeden na wtorek, a drugi na sobotę, tylko po prostu Julcia będzie miała jeden tort i wtedy zrobimy po prostu jej takie mini urodziny, bo jak sobie już dawno nie miała takich urodzin, no bo przecież była ta pandemia, więc nikogo żeśmy nie zapraszali, a że chce, koleżanki też tam zapraszały koleżanki, więc no też chcę jej zrobić te urodziny. Także właśnie to tak już Wam powiem, że ma właśnie przeniesione. To miałam Wam powiedzieć i chyba tyle.
Tak, chyba tyle, już więcej nic. A teraz właśnie jeszcze tylko lekcję trzeba ogarnąć. A ciebie i tak widać. Leżącego na kanapie. No, a tego na pewno nie będę wycinać. To nawet nie ma opcji i nie będę tak przesuwać się, bo kamerę będę miała źle ustawioną. No, okej. Dobra. Także już teraz koniec gadania. Jak Wam się podobał taki filmik, to serdecznie prosimy o kciuka w górę. O subskrypcję, jeżeli jeszcze nas nie subskrybujecie, będzie nam bardzo miło, jeżeli właśnie wybije to 5000. Będzie nam właśnie bardzo miło. I pozdrawiamy serdecznie, życzymy miłego dnia albo wieczoru i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!